Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolor czerwony nierozłącznie kojarzy się z miłością.
Red. Red! Charlie boy! Rule one, red is the color of sex. Burgundy is the color of hot water bottles. Red is the color of sex and fear and danger and signs that say do not enter.
Ale kolor czerwony, jak już wielokrotnie mówiłam w swoich filmikach o kolorze czerwonym i bordowym, to również kolor symbolizujący władzę i odwagę, a również i wysoki status społeczny. Nie wiem, jak teraz odnosimy się do koloru czerwonego, ale w czasach starożytnych barwnik czerwony był najtrudniej osiągalnym barwnikiem, jaki wtedy istniał. Dlatego ubrania w kolorze czerwonym i bordowym były najdroższymi ubraniami, które posiadali tylko najbogatsi. W dzisiejszych czasach kolor czerwony i ubrania w kolorze czerwonym są dostępne dla każdego. Ostatnio bardzo dużo ubrań w kolorze czerwonym pojawiło się w sieciówkach, więc dzisiaj skupmy się na kolorze czerwonym i bordowym. Jak połączyć kolor czerwony, aby wyglądać interesująco? Wiele osób boi się koloru czerwonego, ponieważ jest to kolor wyrazisty, a osoba, która zakłada ubrania w kolorze czerwonym, natychmiast wyróżnia się z tłumu i przez to uważana jest za osobę przebojową, a także i osobę, która ma cechy przywódcze. Więc jeżeli chcesz sprawiać wrażenie lub jesteś osobą, która ma tego typu cechy charakteru lub chce posiadać takie cechy charakteru, czyli być troszeczkę bardziej przebojowa i bardziej pewna siebie, tak też więc powinnaś spróbować zmiany od założenia koloru czerwonego. Choćby była to apaszka, czy torebka, a może buty, albo kardigan. Kolor czerwony, jak powiedziałam, jest kolorem trudnym do stylizacji, ponieważ kolor czerwony, tak jak i wszystkie kolory, posiada niezliczoną ilość odcieni kolorystycznych. A jeżeli jest to kolor tak trudny, tak wyrazisty, to również Trzeba troszeczkę poćwiczyć, aby odpowiednio dobierać kolory i odcienie koloru czerwonego i bordowego. Najłatwiejszym i najczęstszym połączeniem koloru czerwonego jest połączenie trzech kolorów, czyli biały, czerwony i czarny. Czy założysz czerwone spodnie, czy czerwoną spódnicę, czy czerwoną sukienkę materiałową, dzianinową, czy satynową, bardzo łatwo możesz połączyć z białym podkoszulkiem, który jest super modny, z białym tanktopem albo po prostu z klasyczną białą koszulą. Będą to tylko dwa elementy, ale te dwa elementy już wystarczą. Jednak kiedy do tych dwóch elementów, dwóch kolorów dołożysz trzeci, czyli czarny, wyjdzie Ci niezwykle elegancka i klasyczna stylizacja. Elegancki dół, czyli satynowa spódnica czy materiałowe spodnie o szerokiej nogawce połączysz z czarnym żakietem i z białą koszulą, otrzymasz oczywiście look do pracy, czyli stylizację do pracy. A jeżeli założysz czarne dżinsy albo czarne spodnie lniane, otrzymasz już mniej klasyczny look, bardziej look dzienny. Zapominaj o tych bardzo prostych połączeniach trzech kolorów: biały, czarny i czerwony. Kolejnym bardzo prostym połączeniem koloru czerwonego z innymi kolorami to kolor granatowy. Czerwony i granatowy najczęściej pojawia się w lecie, czyli tworzy tak zwany styl marynistyczny, no i przy okazji styl francuski. To taka mała podpowiedź dla wszystkich kobiet, które uwielbiają styl francuski. Połącz czerwony kolor z granatowym kardiganem, czy po prostu z kurteczką, czy z żakiecikiem, biały tank top, biały podkoszulek, który jest super modny w tym sezonie, lub klasyczna biała koszula, lub coś innego w kolorze białym i masz pełną, super piękną stylizację. Dołożysz białe dżinsy o klasycznej nogawce lub w stylu wide leg lub w stylu palazzo, również osiągniesz cudowny styl, bardzo zbliżony do stylu marynistycznego i do stylu francuskiego. A gdyby te spodnie posiadały jeszcze złote guziczki i wyższy stan, no to wtedy byłaby pełna francuska stylizacja. Ale oczywiście nie muszą być to spodnie, może być to równie dobrze spódnica. Przypuśćmy biała, czerwony kardigan lub biały kardigan.
A jeżeli nie lubisz tak bardzo mocnych, kontrastowych połączeń, czyli biały, granatowy i czerwony, możesz granatowy zamienić na jasno-niebieski, który również jest bardzo modny w tym sezonie, i stworzyć bardzo fajne, ciekawe, modowe, bardziej na luzie stylizacje. Od kilku sezonów bardzo modne są przedziwne fasony spodni jeansowych, w tym spodni barrel czy carrots, czy rozszerzaną nogawką w stylu lat siedemdziesiątych. Wszystkie te modele spodni w jasnym kolorze lub granatowym, to zależy co bardziej wolisz, będą genialnie wyglądały w połączeniu z białym podkoszulkiem, z białą koszulą, z czerwonym kardiganem czy z czerwonym żakietem. Te trzy kolory, biały, jasno-niebieski i czerwony, krwisty, zwłaszcza czerwony, fantastycznie ze sobą stworzą piękną letnią bazę do Twoich stylizacji. A czy połączyłybyście, panie, kolor czerwony z brązem albo z kolorem nude? Kolor czerwony i kolor nude to były bardzo modne połączenia w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Chwilowo troszeczkę zapomniane, w tym sezonie znów mamy powrót do lat sześćdziesiątych i do siedemdziesiątych, więc pojawiło się połączenie krwistej czerwieni z kolorem nude i również z kolorem brązowym, a również i z odcieniami śliwkowego koloru i czekoladowego. Ja nie tylko połączyłam kolor czerwony i kolor nude, ale połączyłam te dwa kolory trzecim kolorem jasno-niebieskim, ponieważ te trzy kolory bardzo ciekawie ze sobą współgrają. Jeżeli tylko dobierzesz modne fasony ubrań i okrasisz je, zakończysz stylizację akcesoriami, czyli fantastycznym paskiem, skórzanym najlepiej, bardzo eleganckim, dobrze by było, przypuśćmy, w kolorze czerwonym czy bordowym, dołożysz dobrej jakości, ciekawe, modowe obuwie, no i oczywiście nie zapominaj o torebce, czy to będzie koszyk w lecie, czy to będzie fajna torba do ręki, czy elegancka wieczorowa torebeczka. Akcesoria czasami potrafią fantastycznie zakończyć stylizację. A co powiecie, panie, o połączeniu koloru krwistoczerwonego z kolorem jasno-różowym?
Połączenie koloru czerwonego i różowego jest z nami od zawsze. Ale w tym sezonie możemy połączyć kolor krwisto-czerwony z kolorem jasno-różowym, a ja również połączyłam te dwa kolory jeszcze z trzecim kolorem, czyli z kolorem niebieskim w tym przypadku. Ale jeżeli nie jesteś fashionistką albo osobą, która po prostu uwielbia kolory, to wystarczy, jak połączysz idealne odcienie koloru czerwonego i koloru różowego. A nasycenie tych dwóch kolorów będzie zależało tylko i wyłącznie od Twojej odwagi. Jednak te jaśniejsze odcienie tych dwóch kolorów, czyli czerwonego i różowego, będą łatwiejsze do noszenia. Kolor czerwony bardzo ładnie współgra z kolorem burgundowym lub bordowym. Jeżeli lubisz bawić się kolorem, to zachęcam do połączenia właśnie tych dwóch kolorów. Niektórzy mówią, że kolor bordowy dodaje powagi. Owszem, jest to trudny kolor, jest to ciemniejszy kolor, ale jeżeli odmłodzi się go nowoczesnymi fasonami, to wtedy nawet ten kolor bordowy nie jest już taki poważny. A co powiecie Państwo na połączenie koloru czerwonego, krwistego, ceglastego lub nasyconego czerwonego z kolorami metalicznymi, czyli kolorem złotym albo z kolorem srebrnym? A żeby było jeszcze bardziej zabawowo, kolorowo i inaczej niż zwykle, dołożyłabym tego typu torebkę również z wstawkami złotymi. Ale dla osób bardziej konserwatywnych, no, wystarczy, przypuśćmy, torebka w kolorze czerwonym czy bordowym, albo po prostu można dołożyć zwykły koszyk lub torbę w kształcie koszyka i wtedy to trudne połączenie złotego koloru czy srebrnego koloru, tak zwanych metalicznych kolorów z kolorem czerwonym już nie będzie takie poważne. Raczej zmieni się w dzienne i bardzo przyjazne. Kolejnym bardzo ciekawym zestawem kolorystycznym, który pięknie wygląda z kolorem czerwonym, zwłaszcza z kolorem krwisto-czerwonym lub czerwonym nasyconym, to kolor śliwkowy. Połączenie koloru śliwkowego i koloru czerwonego jest niezwykle eleganckim, wyjściowym zestawieniem kolorystycznym. Ale jeżeli zamienimy te niezwykle klasyczne i eleganckie elementy garderoby na bardziej modowe, bardziej, można by powiedzieć, młodzieżowe, No to wtedy myślę, że bez problemu możemy nosić kolor śliwkowy i kolor czerwony na co dzień. Przypuśćmy czerwone trampki, a dres w kolorze śliwkowym. Albo czerwone spodnie i przypuśćmy śliwkowy podkoszulek, bluza czy zwykła koszula. Tych opcji jest ogromna ilość. To tylko od nas zależy, czy skusimy się na połączenie kolorystyczne śliwkowego koloru z czerwonym. Kolor czerwony z paseczkami już Państwo widzieliście, ale można również połączyć paseczki z kolorem czerwonym w wersji tak zwanej old school, w stylu uczelnianym. Dołożyłam pullover właśnie w tym stylu i stworzył się taki bardziej jakby akademicki styl i również kolor czerwony i paseczki bardzo ładnie ze sobą współgrają. Kolor czerwony i kwiatuszki to również przepiękne połączenie, zwłaszcza kiedy kwiaty są w podobnym lub w tym samym kolorze, co przypuśćmy w tym przypadku spodnie czy spódnica. Oczywiście printy możemy mieć po prostu na czerwonym tle. Też to pięknie wygląda. Kolor czerwony i printy zwierzęce również fantastycznie współgrają z kolorem czerwonym, krwisto-czerwonym i tym ciemniejszym, a także i z burgundem i z bordem. Kolor czerwony, jak powiedziałam, jest bardzo energetyczny, więc korzystajmy z niego, zakładajmy często ubrania w kolorze czerwonym, czy do łączki kwiatuszkowej, czy do printów zwierzęcych, czy do ciekawych, rozmytych lub nasyconych kolorów. Korzystajmy z tego koloru. Ja dziękuję za oglądanie. Zachęcam Panie do włączenia powiadomień, wtedy będziecie wiedziały, że na moim kanale pojawił się nowy filmik. Zachęcam do subskrypcji, no i oczywiście zapraszam na kolejne filmiki.
Red.